Cześć kochani, witajcie ponownie na moim kanale Marisa z Pazurem. W dzisiejszym filmiku zapraszam Was do zrobienia ze mną mani od początku do końca. Wydaje mi się, że jeszcze takiego filmiku nie pokazywałam u mnie na moim kanale, ponieważ zajmuje on troszeczkę czasu, ale dzisiaj chciałabym Wam pokazać, jak robię ja mani dla siebie od początku do końca i będę robić jedną rękę oczywiście jak zawsze. Tutaj na lewej ręce mam mani, które ma około tygodnia, jak widzicie, jest już taki mały odrost, ale generalnie bardzo dobrze się trzyma. Jak widzicie, nie ma żadnych zapowietrzeń, nie ma żadnych ubytków. Jedyne, co mi się stało, to tutaj gdzieś uderzyłam kciuk i troszeczkę jest takiego małego pęknięcia, ale reszta paznokci trzyma się naprawdę rewelacyjnie. No tyle, że jest trochę odrostu, który mnie denerwuje i czas, żeby zrobić nowy filmik, więc stwierdziłam, ok, jest to dobra okazja do zrobienia mani. Kolory, które mam na obydwu rękach oraz te kolory, których będę używać w dzisiejszym filmiku, będą wymienione w opisie tego filmiku na dole wraz z kodem rabatowym na Wasze pierwsze zamówienie od Revela, jeżeli macie ochotę na takie zamówienie, więc serdecznie zapraszam. A tutaj chciałabym Wam pokazać część mojego mani będę usuwać frezarką. Nie jest to konieczne, możecie zostawić, jeżeli macie manicure tytanowy i top tytanowy, to możecie go zostawić i odmaczyć w acetonie, nie trzeba go ściągać. Ponieważ ja będę ściągać troszeczkę to mani, ponieważ mam tutaj brokat, a brokat dosyć słabo się ściąga acetonem, dosyć długo to trwa, o wiele dłużej niż normalny, zwykły puder, dlatego zdecydowałam się troszeczkę usunąć tą wierzchnią warstwę frezarką. Można to zrobić oczywiście zwykłym pilnikiem, nie trzeba mieć frezarki, ale frezarką oczywiście idzie wszystko o wiele szybciej, aczkolwiek trzeba też się troszeczkę nauczyć, jak jej używać i jest to dosyć niebezpieczne też narzędzie, dlatego ja lubię ten frez, który ma taką zaokrągloną końcówkę przy skórkach i zapobiega to skaleczeniu tych skórek, bo wierzcie mi, że naprawdę wiele razy się skaleczyłam, wiele razy się też oparzyłam, ponieważ ta frezarka ma dosyć mocne obroty, więc jeżeli się przebywa w jednym miejscu zbyt długo, przeciera, to po prostu idzie takie ciepło od tarcia, po prostu od tarcia. Dlatego frezarka to nie jest zabawa i mi naprawdę dużo czasu zeszło, zanim się nauczyłam i nadal nie jestem super rewelacyjna, jeżeli chodzi o frezowanie paznokci, ale jakoś daję sobie radę.
Tutaj chciałam Wam pokazać taki trik, który bardzo lubię stosować, zanim zacznę moczyć paznokcie w acetonie. Nakładam dosyć sporo olejku na skórki wokół paznokci i w ogóle na ręce i trochę wcieram, tak wmasowuję w skórę, ponieważ zapobiegnie to znacznemu wysuszeniu skóry od acetonu. Aceton jest rewelacyjny, jeżeli chodzi o usuwanie manicure'u tytanowego. Mam również filmik na moim kanale poświęcony tylko i wyłącznie tej metodzie, w jaki sposób najlepiej usunąć manicure tytanowy, najszybciej właściwie usunąć manicure tytanowy. Tutaj pokazuję oczywiście w ogromnym przyspieszeniu, ale wierzcie mi, że ja tak za każdym razem usuwam mani tytanowe. Oczywiście aceton nie jest super rewelacyjny, super zdrowy, wysusza skórę, trochę wysusza paznokcie, aczkolwiek ja uważam, że nie jest aż na tak niebezpieczny, jak czasami się może wydawać. No i usunięcie manicure'u tytanowego acetonem jest naprawdę bardzo, bardzo szybkie. Tak wyglądają moje paznokcie zaraz po wyjęciu z tej torebki z acetonem. Jak sami widzicie, nie ma jakiejś strasznej tragedii. Resztki tego manicure'u tytanowego, które troszeczkę gdzieś tam w rogach zostają, ja usuwam już zwykłym, normalnym pilnikiem. Jest to naprawdę, są to takie super tyci resztki. Nie będę już teraz moczyć nie wiadomo jak długo po to, żeby te reszteczki wszystkie zeszły. I zaraz po wyciągnięciu paznokci z acetonu myję ręce pod bieżącą wodą, normalnie wodą i mydłem, żeby usunąć resztki tego acetonu, który mógłby znajdować się na skórze. I wcieram jeszcze raz olejek bardzo dokładnie w paznokcie i w skórę wokół paznokci i w ogóle w całe ręce. I zostawiam po prostu, żeby ta skóra wchłonęła te wszystkie wartości odżywcze i ten olejek dosyć dobrze, żeby się troszeczkę nawilżyła. Uważam, że wtarcie troszeczkę tego olejku w skórę jest lepszym trikiem niż dołożenie olejku do acetonu, ponieważ wiem, że wiele dziewczyn taki trik stosuje, że bezpośrednio do tego acetonu wlewają trochę olejku. Ja uważam, że wtarcie go w skórę ma troszeczkę lepszy efekt, ponieważ jednak więcej tego produktu zostaje na skórze, ale jest to po prostu kwestia, że tak powiem, upodobań. Po usunięciu manicure'u tytanowego delikatnie opiłowuję paznokcie, żeby nadać im delikatnie kształt i zajmuję się usunięciem skórek wokół paznokci. Będę to robić również frezarką, aczkolwiek są również sposoby alternatywne. I dla tych osób, które nie posiadają frezarki, to są takie płyny, które nazywają się cuticle remover, które naprawdę dosyć dobrze działają, oraz taki szklany pilniczek. Ja pokazywałam tą metodę w którymś z moich poprzednich filmików. Postaram się zalinkować ten filmik tutaj w prawym górnym rogu u góry. Bardzo ważny jest ten właśnie krok usunięcia tych nabłonków. To jest po prostu, to nie jest żywa skóra, jest to po prostu martwy nabłonek, który tworzy się na paznokciach. Jest to naturalna reakcja naszego ciała. Natomiast bardzo ważne jest usunięcie tych właśnie martwych nabłonków, ponieważ jeżeli tego nie zrobimy, no to nasze mani nie będzie się nam dobrze trzymać, pojawią się zapowietrzenia, będzie ono odpadać i po prostu szkoda naszej całej pracy. Kolejnym bardzo ważnym krokiem jest dokładne usunięcie wszelkich tłuszczy z naszych paznokci. Ja w tej buteleczce ze sprayem mam czysty spirytus, którym właśnie wysuszam i usuwam wszelkie tłuszcze z płytki paznokci przed nałożeniem tytanów. Kolejnym krokiem w takiej mojej rutynie, w jaki sposób ja robię mani tytanowe, jest zdecydowanie się na kolor. I jest to krok, który zajmuje mi naprawdę zdecydowanie <laughs> najwięcej czasu, ponieważ mam tych kolorów rzeczywiście dosyć sporo, kolekcjonuję je naprawdę z ogromną pasją od kilku lat już, więc moja kolekcja jest dosyć duża. No i decyzja o tym, jaki kolor położyć na paznokcie, naprawdę zajmuje mi <laughs> najwięcej czasu. Tym razem zdecydowałam się na zestaw od Revela, taki zestaw kolorów pomarańczowy przechodzący w róż. Jak wiecie, bardzo lubię zestawy, ponieważ jest to bardzo łatwy wybór, nie muszę się gimnastykować z kolorami, który pasuje do którego, jaki kolor wybrać i tak dalej, i tak dalej. Oprócz tego, jak widzicie, tutaj mam moją maskę gazowniczą, którą używam do każdego mani. Jest to maska, która pomaga mi w ograniczeniu objawów tak zwanej deep flu, czyli alergii wziewnej na płyny do mani tytanowego. Jeżeli chcielibyście więcej wiedzieć na ten temat, to mam również filmik na moim kanale, na który bardzo Was zapraszam. Ten filmik będzie również zalinkowany w prawym górnym rogu, jeżeli chcielibyście wiedzieć, co to jest deep flu i w jaki sposób się przed nią uchronić. Tutaj przy okazji chciałabym Was również zaprosić bardzo serdecznie do subskrypcji mojego kanału, jeżeli robicie tytany, jesteście ciekawi, co to za metoda, w jaki sposób najlepiej zrobić zdobienia na tytanach. Jest to tematyka właśnie, którą poruszam na moim kanale. Bardzo lubię tytany, zajmuję się nimi od wielu, wielu lat i mam nadzieję, że przekazuję trochę fajnych, ważnych informacji, których ja się zdążyłam nauczyć przez te lata podczas robienia właśnie mani tytanowego sama na sobie. Wszystkiego nauczyłam się sama na sobie, z internetu, z różnych źródeł, więc jeżeli jesteście ciekawi, no to jeszcze raz serdecznie zapraszam do subskrypcji mojego kanału.
A tutaj już, jak widzicie, nakładam drugą warstwę mojego pudru tytanowego. Ja zawsze buduję paznokcie za pomocą pudrów kolorowych. Nie używam pudru budującego do budowy paznokcia. Ja używam pudru budującego, czyli clear, do zabezpieczania ewentualnych wzorów i zdobień na paznokciach. Czasami również buduję pudrem bezprzezroczystym, pudrem clear mój apex, ale w dosyć rzadkich wypadkach. Uważam, że z tego, co się przekonałam na własnej skórze, na własnych paznokciach, to budowa pudrem kolorowym nie ustępuje trwałością w żaden sposób budową za pomocą pudru clear, więc ja z powodzeniem stosuję tą metodę od wielu, wielu lat i nigdy jeszcze nie miałam żadnych problemów. Ważne jest natomiast, żeby naprawdę prawidłowo zbudować ten paznokieć, nałożyć odpowiednią ilość warstw po to, żeby ten paznokieć był trwały, mocny i po prostu się nie łamał. Jeżeli nie wiecie, o czym mówię, jeżeli temat apeksu i budowy paznokcia jest dla Was nieznany, to bardzo serdecznie zapraszam Was do kilku filmików, które publikowałam już wcześniej na moim kanale właśnie na ten temat. Jeżeli chcecie wiedzieć więcej na temat prawidłowej budowy paznokcia, w jaki sposób nakładać tytan, aby zbudować odpowiedni apeks, no to naprawdę zapraszam Was do kilku filmików, które już publikowałam na moim kanale i kilka z nich zalinkuję również w prawym górnym rogu. W skrócie mogę Wam tylko powiedzieć tutaj, że chodzi o to, aby w odpowiedni sposób nałożyć odpowiednią również ilość warstw na paznokieć, po to, żeby ten paznokieć był trwały i po prostu się nie łamał. Natomiast w jaki sposób to zrobić, są różne szkoły, różne metody. Ja stosuję jedną z tych metod, stosowałam przez długi, długi czas i bardzo się dobrze ona sprawdza. Jeżeli macie również pytania bądź chcecie wiedzieć, w jaki sposób odpowiednio opiłować paznokcie, to również zapraszam Was do jednego z moich filmików na moim kanale. Mam tych filmików już dosyć sporo, więc jeszcze raz, jeżeli macie ochotę subskrybować mój kanał, to bardzo by mnie to cieszyło, bardzo serdecznie Was do tego zapraszam. Jak widzicie tutaj sposób, w jaki nakładam bazę, jest pokazany w prędkości 1 do 1, czyli nie jest w żaden sposób przyspieszony. Staram się nakładać bazę dosyć powoli, dosyć dokładnie. Staram się nie śpieszyć się za bardzo, a bardziej położyć nacisk na dokładne położenie tej bazy, dlatego że tam, gdzie położę bazę, tam przyklei się mój puder. I polecam Wam naprawdę troszeczkę przyłożyć się do położenia tej bazy w dokładny sposób, ponieważ później jest łatwiej takie paznokcie opiłować. One są po prostu wtedy bardziej gładkie, bardziej równe, nie ma aż takich strasznych górek i dołków, dlatego ja polecam właśnie bardziej powoli, dokładnie niż szybko, szybko i później trzeba się namęczyć przy piłowaniu.
Natomiast mimo wszystko, nawet przy bardzo dokładnym kładzeniu bazy, bardzo często pojawiają się właśnie takie bardzo duże górki, dołki. I tutaj też mój taki tip, taka rada dla Was. W momencie, kiedy widzicie, że te górki, dołki są naprawdę ogromne, to nie ma absolutnie żadnych przeciwwskazań, żeby nie opiłować troszeczkę tych paznokci, zanim położymy aktywator. Trzeba te paznokcie opiłować bardzo delikatnie, ponieważ ten puder z bazą, no te produkty są jeszcze dosyć bardzo miękkie, są takie no nieutrwalone przez aktywator, więc trzeba być naprawdę bardzo delikatnym i nie piłować za mocno, nie piłować jakoś strasznie intensywnie, ale można spiłować sobie te właśnie górki, dołki i w ten sposób kolejne warstwy, które będziemy nakładać, będą po prostu równiejsze i w efekcie ten paznokieć będzie na samym końcu naprawdę jeszcze bardziej równy, jeszcze bardziej prosty i jeszcze łatwiejszy do późniejszego opiłowania. Tutaj niestety efekty są różne, są górki, dołki nadal, ale nie ma to znaczenia, ja sobie to ładnie spiłuję. Natomiast teraz pora na nałożenie aktywatora. Ja po nałożeniu aktywatora zazwyczaj odczekuję około 10 minut po to, żeby on dokładnie utwardził wszystkie warstwy. W tym czasie robię sobie kawę, czytam sobie coś na internecie, czy robię cokolwiek innego. Po tym czasie zazwyczaj te paznokcie są już naprawdę bardzo, bardzo dobrze utwardzone i można przystąpić do piłowania. Ja tutaj pokażę Wam tylko skrawek tego piłowania, w jaki sposób ja wykonuję właśnie piłowanie paznokci. Zawsze opiłowuję paznokcie pilnikiem takim ręcznym, nigdy nie robię tego frezarką. I filmik na temat piłowania, w jaki sposób opiłować paznokcie w taki sposób, aby wszystkie były równe i takie same, mam również na moim kanale, więc zapraszam do obejrzenia. Tak jak powiedziałam wcześniej, nie będę tutaj wstawiać całego filmiku na temat piłowania, ponieważ byłby to filmik naprawdę bardzo, bardzo długi.
Po wypiłowaniu i wypolerowaniu paznokci zawsze nakładam kolejną warstwę aktywatora. Pozwoli to na to, aby te warstwy bazy, które zostały odsłonięte być może podczas piłowania, zostały dobrze utwardzone przez aktywator. Bardzo Wam polecam ten krok, zwłaszcza jeżeli zdarza się Wam, że na przykład top Wam się nie utwardza bądź nie ładnie błyszczy. Warto dodać dodatkową warstwę aktywatora na paznokcie. A teraz mogę przejść do ostatniego kroku w moim mani, czyli do nałożenia topu. Pierwszą warstwę topu tytanowego nakładam zawsze bardzo szybko i staram się to zrobić w dwóch, maksymalnie trzech przejściach, bez miziania pędzelkiem po paznokciu, ponieważ aktywator, który znajduje się w paznokciu, może utwardzić ten pędzelek, tą bazę, a właściwie ten top, który jest na pędzelku i po prostu wszystko może stwardnieć. Dlatego trzeba to robić naprawdę dosyć szybko i sprawnie. Ale druga warstwa już pozwala na dojście wszędzie tam topem, gdzie chcemy. I tak wygląda efekt końcowy tych właśnie moich paznokci. Powiem Wam szczerze, że ten zestaw jest naprawdę rewelacyjny. Bardzo, bardzo, bardzo mi się podoba. Uważam, że jest naprawdę rewelacyjny na wiosnę. Piękne kolory, które można użyć oczywiście osobno. Nie trzeba używać wszystkich pięciu naraz. Można użyć na przykład 3, można użyć 4, można użyć jeden kolor. Uważam, że takie zestawy naprawdę są bardzo praktyczne. Nie trzeba ich też używać po kolei, można pomieszać kolejność. No i te kolory są naprawdę super. Uważam, na wiosnę, na lato są naprawdę przepiękne. Bardzo mi się podobają. Bardzo mi się podoba to mani. Dajcie znać, czy Wam też się podoba, czy przypadły Wam te kolory do gustu, czy podoba Wam się takie mani właśnie z gradientem, takie przejściowe, jeden kolor do drugiego. I jak zawsze czekam na Wasze komentarze, na lajki, subskrypcje. No i do zobaczenia w kolejnych filmikach.